Realme zaczyna robić coś, w czym Xiaomi specjalizuje się już od lat. Teoretycznie wydaje jeden telefon, w naszym przypadku realme 9, ale pojawia się tyle jego wersji i odmian, że można się w tym wszystkim pogubić. Spójrzcie sami. Poza realme 9 możecie kupić 9i, 9 Pro, 9 Pro Plus oraz 9 5G. Sporo tego, prawda? Ale w tym filmie nie będę próbował rozwiązać zagadki nazewnictwa smartfonów od realme, ale zrecenzuję realme 9 5G. Realme 9 5G w zależności od wersji kupicie za 1199 zł w przypadku 64 GB pamięci wewnętrznej i ta wersja trafiła do mnie do testów, lub za 1299 przy 128 GB. I mimo obecności slotu na kartę pamięci od razu doradzę, żebyście brali droższą wersję. Nie jest to spowodowane czymś, co źle robi realme. Nie, tutaj chodzi o Androida i deweloperów aplikacji i to, że po prostu w 2022 64 GB to może być po prostu za mało, nawet dla mało wymagającego użytkownika. Kwestię ceny mamy już za sobą, więc spójrzmy, jak wygląda telefon, który dostaniemy za te pieniądze. Obudowa realme 9 5G jest w całości plastikowa. Wszystko jest dobrze spasowane i całość sprawia wrażenie dobrze wykonanej. Jednak jeżeli zależy Wam na niezadrapanej obudowie, to lepiej będzie skorzystać z dołączonego do zestawu silikonowego etui, bo przez ten czas testów na obudowie pojawiły się już obtarcia związane z wkładaniem i wyciąganiem telefonu z kieszeni spodni. Z jednej strony szkoda jest zasłaniać tę obudowę etui, a z drugiej szkoda ją uszkodzić. A to dlatego, że recenzowany realme 9 5G w wersji kolorystycznej nazywanej Stargaze White prezentuje się bardzo ciekawie. Całość mieni się kolorami bieli, odcieniami żółtego i różem. Jednak od samych kolorów ciekawsze jest to, że pod odpowiednimi kątami całość sprawia wrażenie, jakby miał być pomarszczone, niczym prześcieradło. Czasami aż sam się dziwiłem, kiedy po wzięciu tego telefonu do ręki nie czułem w dłoni wybrzuszeń, ale całość była płaska. Ponadto całość jest matowa i nie zbiera niepotrzebnie odcisków palców. Jeżeli ktoś nie jest przekonany do takiej intrygującej kolorystyki, to zawsze może wybrać realme 9 5G w kolorze czarnym. Prawie że tak czarnym jak zgaszony wyświetlacz w tym telefonie. A zgaszonym dlatego, że mamy tutaj do czynienia z 6,6-calowym wyświetlaczem LCD, czyli nie uświadczymy tutaj głębokich czerni jak w przypadku AMOLEDów. A poza tym to wyświetlacz jest całkiem poprawny. Mamy tutaj dostępne aż 120 Hz odświeżanie ekranu, rozdzielczość Full HD+ i maksymalną jasność na poziomie 480 nitów, czyli można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z solidnym wyświetlaczem LCD jak na półkę cenową. Ekran przerwany jest jedynie dość sporą dziurką na aparat w lewym górnym rogu ekranu. Skoro już wspomniałem o aparacie w realme 9 5G, to zostańmy na chwilę przy tym temacie. Z tyłu realme znajdziemy aż 3 oczka aparatów, z których tylko jedno jest przydatne. A mowa o 50-megapikselowym aparacie głównym, z którego zdjęcia są No nieprzekonywujące. W piękny słoneczny dzień uda Wam się uchwycić całkiem ładne kadry, ale te zdjęcia charakteryzują się dość wypranymi kolorami. Im ciemniej, tym gorzej, a zdjęciom w nocy brakuje ostrości. Ale na plus muszę przyznać, że tryb nocny w tym telefonie potrafi nie tylko sztucznie rozjaśnić, ale po prostu poprawić zdjęcia w złych warunkach oświetleniowych. Co do pozostałych oczek, to mamy tutaj 2-megapikselowe do głębi i 2 megapiksele makro, które dają dużo gorsze rezultaty niż po prostu główny aparat na dwukrotnym cyfrowym zbliżeniu. Aparaty w Realme 9 5G poza wypranymi kolorami mają dwie ogromne bolączki. Po pierwsze, nagrane filmy są bardzo słabe jakościowo, a często zdarzało się, że dźwięk nie był synchronizowany z obrazem. A po drugie, aplikacja aparatu przy zdjęciach nocnych czy portretowych długo przetwarza zdjęcia, a często też potrafi się ściąć czy nawet zwiesić cały telefon. I to niekoniecznie musi być wina samej aplikacji aparatu, a po prostu wydajności Realme 9 5G. Telefon jest napędzany Snapdragonem 6955G wspieranym 4 GB pamięci RAM i całość działała poprawnie. Już uruchomione aplikacje w większości przypadków nie sprawiały problemów i nie dostawały czkawki, na przykład przy przewijaniu. Jednak uruchomienie aplikacji trwało zdecydowanie dłużej, niż bym tego oczekiwał, więc zdążycie się przyzwyczaić do tych tak zwanych splash screenów. Tym bardziej, że 4 GB RAMu, podobnie jak 64 pamięci wewnętrznej, to w 2022 roku już trochę mało. Natomiast pozytywnie się zaskoczyłem, kiedy okazało się, że Realme 9 5G od razu trafia do nas na tą chwilę najnowszym Androidem 12, co nie zawsze jest oczywiste przy tańszych telefonach. A nakładka Realme UI 3.0 jest całkiem przyjemna w obsłudze i pozwala na naprawdę dużą możliwość dostosowania wyglądu systemu pod siebie. Realme 9 5G ma baterię o pojemności 5000 mAh i w moim przypadku w pełni naładowana pozwalała na 34 godziny pracy przy 6 godzinach i 45 minutach włączonego ekranu. Jest to wynik, który większość telefonów w podobnej półce cenowej i przy podobnej pojemności baterii może osiągnąć, więc Realme nie wyróżnia się tutaj niczym względem konkurencji. Podobnie jest z ładowaniem. Z dołączoną 18W ładowarką telefon naładuje się do pełna w około 2 godziny. Jest jeszcze kilka rzeczy, o których warto wspomnieć w przypadku tego telefonu. Przede wszystkim mamy tutaj wsparcie dla 5G i tak naprawdę to jest karta przetargowa tego telefonu, bo Realme okroiło tutaj kilka rzeczy. Ekran, aparat względem podstawowego Realme 9, tylko właśnie dla tej obsługi 5G. Poza tym mamy tutaj NFC, gniazdo słuchawkowe czy dobrze działający czytnik linii papilarnych wbudowany w przycisk zasilania. Podsumowując, Realme 9 5G nie zachwycił mnie. Dobre wykonanie, poprawny ekran i dość dobry czas pracy na baterii zostały przysłonięte przez ubijanie aplikacji, zacinającą się aplikację aparatu i nie najlepsze zdjęcia. Jeżeli obsługa 5G jest dla Was czymś ważnym, to możecie się zastanowić nad tym telefonem. W przeciwnym razie poszukajcie czegoś innego, może nawet Realme 9, ale bez 5G.
A co Wy sądzicie o tym telefonie? Dajcie znać w komentarzach, a teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!